dziewięćdziesiąt trzy procent ulgi w cenie biletu i tyle samo za przejazd z opiekunem. Takie zniżki ustawowo należą się osobom niewidomym i niedowidzącym korzystającym ze środków komunikacji publicznej. Okazuje się, że w praktyce są one fikcją, bo większość prywatnych firm transportowych ich nie respektuje. Niepełnosprawni postanowili wziąć sprawy we własne ręce i walczyć o to, co im się należy. Natrafili na barierę niewiedzy, obojętności i zwykłej znieczulicy.
Oczywiście busy nie respektują żadnych ulg. Jeżdżąc na przykład do Dąbrowy, płacimy pełną odpłatność za, za busa Olkusz-Dąbrowa, ponieważ pan kierowca informuje nas, że firma jego nie prowadzi żadnych ulg ustawowych.
Na olkuskim rynku transportowym niepełnosprawni natrafiają na problemy niemal wszędzie.
Jedna firma w zasadzie, Sioła Trans, stosuje ulgi ustawowe, ale są te ulgi zaniżone. Jest to siedemdziesiąt, trzydzieści siedem procent, przepraszam, a powinno być dziewięćdziesiąt trzy procent dla osoby niewidomej. Nie ma możliwości w zasadzie w żadnej firmie, żeby osoba niewidoma jechała z przewodnikiem i żeby to było też refundowane.
Na tym jednak nie koniec problemu z przewoźnikami.
Otrzymujemy również sygnały, że osoby interweniujące w sprawach ulg są ignorowani, po prostu nie zabierani z przystanków.
Postanowiliśmy sprawdzić, jak sytuacja wygląda w praktyce. Ulgi stosowane są we wszystkich autobusach i minibusach administrowanych przez Związek Komunalny Gmin Komunikacja Międzygminna w Olkuszu. Wśród prywatnych przewoźników ulgi, to zaledwie częściowe, stosuje jedna firma przewozowa. Kursujący po Olkuszu busiarze problemu nie widzą, bo jak twierdzą, po prostu się z nim nie spotkali. Utrzymują, że jeśli zdarzy się taka sytuacja, zastosują ulgi, jednak żaden z nich nie chciał zadeklarować tego przed kamerą. Doświadczenia niepełnosprawnych pokazują co innego.
Nie wiem, z czego to wynika. Z niewiedzy? Być może. Z, nie, z niedokształcenia? Nie mam pojęcia. Czy z niechęci? No trudno mi w tym, w tym momencie spekulować, ale takie są fakty.
Alicja Renkiewicz, Przegląd Olkuski Live.